Skręć w lewo.
Wylądowaliśmy w Los Angeles szczęśliwie i po długich procedurach na przejściu granicznym wreszcie wpuszczono nas do Stanów Zjednoczonych.
No.
Eukaliptusowy.
O to Ameryka.
Udajemy się teraz wynajętym naszym vanem Ford do hotelu.
Jedź pięćset metrów, potem skręć w prawo.
Co to za drzewo?
Fajne drzewo.
No, patrzcie.
Przy drodze spotykamy przepiękne drzewa z fioletowymi kwiatami.
Jezu.
To właśnie potrafię inaczej. Zaprowadził i
No to ciężko. Chociaż jest dobrze ona.
Tak, ale przebić się tam przez
Nie, nie.
Ale ładnie wyglądała. Smakowała dobrze.
W Los Angeles dołączyła do nas Krysia z Oberhausen w Niemczech. Nasza grupa liczy obecnie sześć osób oraz Maciek, nasz przewodnik i kierowca.
Trochę jedzenie jest właśnie w Stanach. A moje jabłka wyrzucili i marchewkę.
Jechał tam
Tak?
Taki z korytarz wiesz. Islandia była.
No właśnie.
Rok temu lotów nie było, bo dymił wulkan.
Patrzcie, po ile paliwo.
No, na Islandii.
Patrzcie, po ile paliwo.
Złotych galon. Galon to są cztery litry chyba, nie? Coś koło czterech.
No trzy siedem. A to są takie do wydobywania ropy.
Ropy, tak jest.
Wita nas Kalifornia ze swoimi charakterystycznymi szybami do wydobywania ropy.
No nie zrobisz.
Ale pracują tam wszystkie.
Nie zrobisz zdjęcia.
Maciej, to i tak jest jeszcze tanie paliwo.
Tak.
Jakieś dwa dwadzieścia wychodzi, bo...
No ale słuchaj, Hollywood jest już przed nami, tak?
Tak, jest Hollywood.
No, czyli dobrze, to, to ciekawa wycieczka.
Hollywood dwa mandaty zapłaciłem. Jedyne mandaty, jakie w Stanach Zjednoczonych płaciłem, to oba w Hollywood.
A ile
I oba za parkowanie.
A.
Jeden chyba pięćdziesiąt, jeden
No.
I znowu te piękne drzewa.
Niesamowity kolor. No ale tu nie pójdziemy.
Maciej, ja ten, ten co nas tam obsługiwał, ten customer, to się czepiał, że ja napisałem Los Angeles, a nie Hollywood. Przecież Hollywood jest dzielnicą Los Angeles.
No nie, bo jak byłam w Bangkoku, to właśnie był taki przeciętny, no. Właśnie w ramach.
Jest, jest podobny do Las Vegas, ale jest bardziej
Jack in the Box.
Los Angeles, inaczej miasto aniołów, liczy cztery miliony mieszkańców i jest drugim co do wielkości miastem w Stanach Zjednoczonych.
Tak?
Zupełnie inaczej smakuje.
Jacobs, niemiecką.
Tak.
W Los Angeles jest dobrze rozwinięta sieć ulic. Dzięki nim można dojechać do najdalszych zakątków aglomeracji bez wjeżdżania na jakąkolwiek autostradę.
Znaczy u nas są, ale takie krzewy pnące właśnie. Może to...
Główne ulice w mieście to Main Street i First Street. Od nich zaczyna się numeracja ulic w mieście.
Ja, ja pięć, ja sześć Także kto się chce odchudzić, to proszę do...
Jeszcze nie sprawdziłem, jak on jest ustawiony.
To jest to.
Czy on ma jechać najszybszą drogą, czy najkrótszą.
A, właśnie.
To sobie jutro jeszcze przetrasę wszystko.
A, może być. Może być najkrótszy. O, patrzcie.
Aha, czyli trzysta metrów. On to skróta zrobił ewidentnie, nie? Bo takiej,
Skróto, skróto, tak. Tak.
takimi e, bocznymi drogami.
Hmm.
Skręć w prawo.
I znowu te drzewka.
No, już poniżej trzech kilometrów mamy.
<laughs>
No i mówię, że jak jechałem przez te wszystkie kraje, no to Słowenia się wyróżniała. I z i neonami w ogóle, i, z, i, i samochodami, jakie tam były.
No bo zresztą to Serbia i Chorwacja różnią się ale
Tu jest dziewiętnasta, dwudziesta dochodzi, a u nas
A ta jak się nazywa ta ulica? No a czemu to jest rozmory, a my jedziemy do Win?
piąta.
Z odciskami palców, czyli kilometr sześć.
Sześć.
Powoli zbliżamy się już do naszego hotelu Econo Lodge.
Prawda. A to jest przecież Nowy Jork.
Przybywasz do celu na lewo.
Putin nie, nie to
Tu jest to.
Jedziemy teraz w kierunku Alei Gwiazd.
O.
Pod sam znak oczywiście nie można podjechać.
Tak, żeby można było zdjęcia zrobić, żeby był background.
E, tak, pod ten napis Hollywood. Następnie pojedziemy na Venice Beach, czyli taką...
Teraz.
Tego
I później już uciekamy z Los Angeles.
Brawo.
Oczywiście.
I jak...
Będzie mój trzeci
Słuchajcie, ale co, co to ci aktorzy? Gdzie oni tu w ogóle są? Ja ich tu nie, nie wiem.
Na, na tych pagórkach. Na tych pagórkach.
Słuchajcie, bo jak chcecie, to możemy też sobie przejechać ulicą Beverly Hills na
No
Tak, tak, ale
przykład.
jasne!
przejedziemy tylko. Nie, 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 nie
No i słuchajcie, i stanąłem y, bliżej i tam też był automat, ale ja nadal nie miałem tych drobnych.
Bardzo chętnie.
Wszedłem obok do hotelu wymienić pieniądze i w tym momencie dostałem mandacik.
No. A to nie mogły się wybronić?
A z kim gadać, jak już była tylko koperta?
Po prawej już widać na chodniku gwiazdy.
Dobra.
Pay here to jest...
Trzy mil, potem skręć w prawo.
No to, no popatrz. No, szkoda, że nie byliśmy tam, no ale no kurczę, znowu tu przyjechać.
Ja się znam w tych
O, jakie drzewa, zobacz, Krysiu.
To jeszcze niektóre pamiętają jeszcze czasy Meksyku.
Te drzewa takie tam.
O, jak się cieszę już na ten film, rzeczywiście, że się cieszę.
Nie pociągało.
Idziemy teraz w kierunku słynnego napisu Hollywood na otaczających wzgórzach.
Beach było teraz, nie?
Skręć w lewo.
No i znów tam. I teraz pokaż, że my tu też jesteśmy w tym aucie.
Ogólnie mi się podobało.
A my po prostu sobie tam jedziemy pochodzić.
Edek, proszę. Spójrz tam do, do obiektyw.
Obiekty!
Obiektyw.
Tutaj!
A, no. To kiedyś bardzo popularne miejsce samobójstw, tak?
Ja pracowałem za pilota, kierowcy, Maćka, jak i operatora kamery.
Młoda, niespełniona aktorka rzuciła i później wiele osób i dlatego to...
Już widoczny jest napis.
Bruklińskiego mostu też skakałem.
A.
sześćdziesiąt metrów w dół.
No ale właśnie podobno...
No ale to dlatego, że to klimat jest
A z drugiej z inną interpretację czytałem taką, że to się po prostu kończy cykl kolejny. Yy, tam.
Waste time na przykład, marnować czas. A jak napiszesz przez W A I S T, to masz waste jako talia, jako pas.
Tam chodzą po tych mostkach, nie? Sobie.
Measurement to jest ten, to jest obwód. Grain, grains to są ziarna, seeds to są, to są
Tu byliśmy, nie?
Tak, tak, tu byliśmy.
nasiona. A crops to są... Kasa to jest dom.
Nie, bo tym jesteśmy lepsi, nie?
Gór trochę było.
Na, na wschód od naszej granicy to wszystkie
Tak?
Ale jeszcze nie Hills.
Aha.
<laughs> To jest Beverly.
Beverly Hills.
Z góry nie widać.
Albo strawberry.
Ale będziemy cię sprawdzać.
Ja po polsku, bo moje dzieci, moje dzieci <clears throat> tak ładnie mówią po polsku. No tak, ale słuchaj, wiesz jak to daleko? To dla mnie ja sam już w ogóle tego nie...
Bliżej, nie, do
Samolotem to Bra- Brazylia jest bliżej.
On jeszcze musi rok studiów skończyć, bo przerwał studiów.
jest
A oni właśnie tak z tego.
Reklama polskiej wódki.
Było napisane wódka po polsku, słuchajcie.
To nie było na Rumci.
Ale jakie, jakie?
Tylko koledze pękła.
Tak, ale, ba- ale słuchaj, bardzo dużo Aldi jest w Stanach.
Nie,
Tak?
Tak. Czytałem, że bardzo dużo jest właśnie tych, ci bracia, bracia tu bardzo dużo sklepów.
Ja nie, nie
Tak?
Ale może pod inną nazwą, co?
Aldi.
Patrz na
Straż pożarna mignęła nam przed nosem.
Nie wiem.
Mogę? No.
Mil do celu. Na lewo.
A, a jak mi dasz telefon, to ci będę dzwoniła też. Nie, lepiej.
Jedziemy teraz w kierunku wybrzeża Pacyfiku.
Co jest? Hopie.
Kiedyś to takie rozwiązania
Jedź jeden sześć mil, potem zjedź w prawo.
Tylko tu ja się też pomylił, tam
Wszędzie na autobana, jak się pomylisz, to ho, ho. Co tu to? Jest jakiś uniwersytet czy... A, znowu te. No bo dzisiaj niedziela. Super artysta. Grali na, na deptakach, nie? I pięknie grali.
No ale to nie, nie, nie czy to musi być pozwolenie?
Pięknie śpiewali. Nie, też grają tak.
Poznaję już, że tutaj.
Proszę?
Teraz poznaję tą ulicę.
No.
Myśmy i tu w prawo będą takie, i te Beverly Hills będzie i...
No, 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 widzisz, no.
No, no, no.
Tu niby mieszkają ci wszyscy, tak?
Tak, to znaczy...
Jeszcze, o, już biega, o, widzisz?
A to już jedna, o proszę, już jedna leci i nie wstydzi się, kurczę.
O, już jedna biega.
A ja bym tak leciała.
Po drodze mijamy Beverly Hills.
Andrzej, ty byłeś w Mongolii, tak?
W Mongolii nie byłem.
No. W Korei to wiem, że był.